Cześć, cześć, cześć. Jesień jest piękna, piękna. Dzięki Ci, tatusiu, najlepszy artysta na świecie. I jestem w Bielsku na szlaku na Kozią Górkę. Polecam jedenaste przykazanie, wybierz się na spacer. Niech Wam się śliwkowo jesiennie zawróci w głowie. Tu jest tak cudnie. Czasami warto wyjść, wyjść z domu, wyjść, by spotkać Jezusa. Gdzie? W przyrodzie, w przyjacielu, w muzyce, w sztuce. No i najważniejsze w kościółku, na adoracji, na mszy świętej. Wow, patrzcie, no po prostu jak można nie zachwycić się jesienią! <laughs>